Witajcie, z tej strony Carolina Greencamp i jest dzisiaj ze mną.
I Bibi Grok.
I dzisiaj będziemy robić aktualizację Star Stable, tak? Przygotowało dla nas.
No, tutaj będzie właśnie na farmie zadania
Z kopyta, tak.
No, z kopyta.
No, ja pierdzielę, no.
Taka.
Śmieszne, na pewno. O, teraz przeżyję. I co, patrzę, oryginalny skok. Dobra, idziemy robić te zadania. O Jezus, patrz ile ludu.
A, widziałam gorzej dzisiaj rano.
Nienawidzę jak dużo osób, bo nie można kliknąć na tego całego tego.
O, jest Sherlock.
Bla, bla, bla. Przecież ja muszę czekać, aż wszyscy sobie poprzeczytają, bo wiesz.
Czekaj, czekaj, jakieś klatki na raka. Ja już to będę robić.
Poczekaj chwilkę, bla, cześć, cześć, to dzień dobry, bla, bla, miło znów cię widzieć, dzięki za ostatni raz ci do mnie towary, bla, bla, bla.
No.
Chyba sobie przeczytaliście. No, przeczytajcie sobie, bo mi się tego nie chce czytać dla was.
Kurde. Klatki na raki.
Szybko na pewno...
Ej, gdzie ty masz te klatki na raki?
Daleko.
A ja tu mam. Przecież... O, mam.
Przecież tu są klatki na raki.
No widzę, widzę już.
Bo ty ślepa jesteś.
Nie wiedziałam, objechałam takie. Nie wiem, a
Od czego jest mapa? Od czego jest zielony, nie, pomarańczowy punkt na mapie?
Kurde, siedzi na mnie.
Konia mi, kurde! <clears throat> Pardej, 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 pardej.
Ja w ogóle
A to fajnie wygląda.
PS, ale kiedyś były takie, nie pamiętam, w którym to zadanie, ale tam na historii Jorvik było, że siedziała dziewczyna i ona tak ci krzyczała na...
Ale to było dobre. Aui! Nie, tędy nie zjadę. Ja pierdzieszam.
Czekaj, kurde, musimy...
Albo nie, ja teraz powiększę tę grafikę, żeby było lepiej widać wszystko.
Czekaj, musimy w ogóle to objechać, tam pojechać do tego portu.
No wiem, ja muszę trochę do portu. Jezu, utknęłam skalę, patrz. Dobra, mniejsza.
No już mi znikłaś z mapy, wiesz, tak daleko.
Poczekaj, że nie możesz. Poczekaj tam w porcie. To wygląda, jakby on posuwałby mi siodło. No patrz.
Kurde, wiesz.
Wiem.
Jak to wygląda?
Ale w ogóle on mi zasłania w ogóle moją osobę i brzydzi mi się mój Morgan.
A czekaj, tak w ogóle tak że tak się wyrażę w realu, jak ty masz na imię? Zdradzimy od razu na filmie.
Ja w realu mam na imię Caroline, Karolina, no normalnie.
<laughs> No Ja nie wiem, czy no był do wyboru, ale wiesz, rok temu miałam w ogóle całkiem inną, tylko jedną moją postać, a teraz nie da się zmienić imienia. No ale tak ogólnie to w realu to jestem Julia.
Uuu, można wejść do wody, ale jaja.
Ja, o jak fajnie, kurde. Ej, tutaj tak zawsze było? Chyba nie.
Właśnie nie wiem.
Nie wiem, bo tak właśnie płytko jest i tak głęboko.
Czemu tutaj pisze pluj, pluj, pluj?
Nie wiem.
Zajęłam pierwsze miejsce, idę do Węgaju i zobaczycie to zaraz na filmiku, który wstawię na YouTube'a.
Czekaj, bo chyba pominąłem coś. Nie. Ej, jeszcze jedna klatka na
Nienawidzę go, on jest... Dobra, i co teraz mam zrobić? Będzie świetnie, zajmie się sprzętem rybackim, bla bla bla. Jezu, czytałabym wam to, ale dzisiaj mi się niczego nie chce.
Zatoka, jedziemy do zatoki.
Ale kurde, on mi obrzydza tą całą grę teraz. Bo to wygląda, on się w ogóle nie rusza. O, zawody są za pół godziny w tym, to pójdziemy przy okazji.
Kurde, ile ludzi.
Wow, wow, wow! Mi zahamowało. Więc tak więc spójrzmy. To miejsce zawsze daje mi poczucie spokoju.
Mamy znaleźć noże, o Boże. To kryminalne zadanie.
Ja zawsze, znaczy, ja zazwyczaj czytam tekst zadań, ale także mi się czasem nie chce.
Ja nie czytałam ogólnie, ale ja dopiero będę nabijała na tą historię główną, bo w ogóle się pojawi w jesieni, czy tam zimą, coś takiego.
Ale co się pojawi?
I no, kolejna historia główna chyba. To tam na Instagramie było.
Muszę jechać, czy się...
Ej, czekaj, na górę musimy.
No, na górę. Ja ogólnie ten. Ała, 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 ale mnie boli tyłek. <laughs> No, nie mogę wziąć tego wiadra.
O, tu
A nie, dobra.
Jak? Nie możesz?
Dobra, wzięłam. <laughs> Nie, bo źle klikałam. Ogólnie możecie powoli mi zadawać w komentarzach pytania, bo będę Q&A robiła, ale to jest takie
A ile masz subów?
30 aktualnie, no ale wiesz, nie tak.
No, ja 49 po tym, jak zakończyłam.
No, bo ja nie jestem.
Ej, czekaj, czekaj, gdzie my jedziemy? Aha, okej, teraz na
Bo ja nie jestem jakaś idealna w nagrywaniu. Gdzie ja mam jechać? Przepraszam bardzo.
za mną.
Ła, stupiłam. Bawi się, no dobra, poczekaj, bo się utopić muszę.
Nie, no tutaj musieli zrobić, bo tutaj nie było nigdy tak płytko. Bo tu kiedyś jechałam.
Poczekaj chwilę, bo ja jestem nieogarnięta i się utopiłam.
Poczekaj.
Czekaj, bo ja już zsiadłam z konia. Od razu sobie z niego zsiąść, bo...
Poczekaj tam na mnie. Tak, ale to ja nie jestem jakaś taka super z nagrywaniem. Czym nagrywałaś ostatnio?
Ja Bandicamem, ale tam miałam inne programy.
Ale montowałaś czym?
A montowałam, wiesz, miałam tam chyba Camtasię, coś takiego, ale się poddałam.
Dobra, ale ja nie, ja też chciałam montować Camtasią, ale się przyznaję, że nie umiem montować Camtasią.
Poddałam. No co ty, ja w ogóle nie umiem montować. Ja się brałam jeszcze za Vegasa, ale mi się popsuł.
O Boże, od kiedy on chodzi?
Kurde, o, chodzi.
Pierwszy raz widzę, jak ktoś chodzi. Ej, serio.
Nie, nie, nie wiem, który raz. Kurde, po co on chodzi?
Właśnie nie wiem. Nam pokazuje.
A,
Nie wiem.
no pewnie tak.
Ale powiem tylko tyle, że te postacie jak chodzą, to są dziwne.
No wiem, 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 takie sztywne.
Co on robi? Ja pierdzielę, co to było? <clears throat> Gdzie jest mój Morgan? Tam pewnie stoi. No, oczywiście. Gdzie mój Morgan?
Ej, widziałeś, co on zrobił? On tak uderzył przed chwilą ręką w ziemię.
No wiem, to było dziwne. Dobra. Jezu, nie mogę wziąć tego zadania.
Co? Kurde, muszę się ścigać. Na piecho, na piechotę. On się ze mną ściga.
Gdzie?
Ej, kumasz, on się ze mną ściga.
Dobra, fajnie. Co to ja mam cholera robić?
Ej, masz już to zadanie ze ściganiem?
Tak, ścigam się.
No, kurde, może mi XP doda.
No. Ogólnie ja czekam na 19 level. Może taki kawał. Jezu, on będzie szybszy.
Ja mam 18,5, bo wiesz, z moją reputacją jest świetnie, wygrałam.
O nie, on wygra.
Pokonałam go.
Jest, wygrałam. Dup.
Zostaw Jonasa, nie wiem. O.
Wow, to było szybkie. Bla, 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 chodźmy. Dobra, tylko mi konie. O kurde, tylko mi koniem. Potem się dziwię, że mój koń jest słaby na CS-ach.
<laughs>
<clears throat> Dobra.
Stop tu.
Ile już minut? Jest 8 minut nagrywamy teraz. I patrz, muszę zobaczyć, za ile są CS-y. Wow, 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 czekaj. Ja już nadal są na pół godziny, dobra.
Nie byłam na CS-ach od paru miesięcy.
To dobra. No to zobaczymy, może ci się uda.
Ej, masz lifetime'a?
Mam lifetime'a.
No, ale czy masz, no, tego, lifetime'a?
No mam lifetime'a.
A, okej, bo usłyszałam jakiego lifetime'a na początku, ale okej. No ja też mam.
No bo ja mam od...
To rok.
Ja od tamtej gwiazdki w sumie, czyli też taki jakby rok już prawie.
W 2015 dostałam lifetime'a na gwiazdkę, to tak.
Naprawdę? Ja też dostałam. Znaczy ja na Mikołaja. Ja na gwiazdkę chyba dostałam wtedy co innego. Pamiętam już?
Ja na Mikołaja dostałam coś innego, a na gwiazdkę dostałam lifetime. Tak się ucieszyłam, bo ja już marzyłam o tym lifetime'ie od 2014, gdy miałam 16 level. I mi się udało. Kupiłam sobie za to Morgana, konia, Morgana i chyba Islanda? Chociaż nie wiem, ale kupiłam trzy konie.
Ja pamiętam, jak dostałam tego Lifetime'a, to tam pokupowałam konia. Z tego co pamiętam, to Araba, Kucyka, Anglika, tego takiego, nie wiem, czy to był Anglik, ale takiego czarnego konia.
Mhm.
Nie wiem, jeszcze takie tam konie, a potem chciałam wysłać je na wyspę koni i niechcący je sprzedałam.
O, fuck. <laughs>
No, ale jest naprawdę super.
Jakim moim pierwszym koniem w grze był ten tego ma. Tinker.
Tak?
No.
Moim Arab.
No
Na bogato.
ale ja go sprzedałam i koniec zadań. Skończyliśmy. Ale fajna bluzka. Podoba mi się.
Która?
No to co dostaliśmy od niego. Ale spadła mi jazda od razu.
A.
Dobra.
Okej. A, okej, bo nie zabrałam.
No to chyba skończyliśmy wszelkie zadania w grze. Aktualizacji, więc zakończymy tutaj odcinek.
Tak, no przynajmniej była jakaś dłuższa, a nie uratuj zwierzaczki.
No, kiedyś aktualizacja trwała 3-4 godziny, a dali tylko świnki i nowy wygląd Valedaje.
Mhm.
Dobra, więc
Jemy.
dziękujemy za oglądanie
Dziękujemy. Oglądanie.
i
Do zobaczenia.
tak, do kolejnej aktualizacji albo nie wiem, innej, albo do Q&A, zależy jak ile pytań będzie. No i dobra. I niedługo pojawi się Let's Play jako specjal na 30 subów. Także trzymajcie się i cześć!
<laughs>
Dime, Sofía, cómo te mira, dime cómo te mira.